Iluzoryczne, raczej ich nie ma
I na tej
Zobaczymy może po efektach.
wcale.
różnicy zamykamy ten temat.
Po efektach może zobaczymy.
Nowa Prawica, proszę bardzo.
Panie premierze, jakiś czas temu w Przypływie Szczerości powiedział pan, że nie wierzy pan specjalnie w państwowe emerytury i sam zamierza sobie zabezpieczać przyszłość. W tamtym roku w tym programie także mówił pan, że ta część przymusowa płacona na ZUS powinna być jak najmniejsza, a jak najwięcej pieniędzy powinno zostać w kieszeniach i właścicieli, w kieszeniach Polaków. I mam pytanie, co P S L w ciągu ostatniego roku zrobiło w tej sprawie, bo było głosowanie które, za podwyższeniem wieku emerytalnego, które poparliście. Tak więc dlaczego tutaj nie było jakiejś odważnej propozycji, jakichś rzeczywiście systemowych zmian?
Właśnie w tej debacie zaproponowaliśmy rozwiązania, które są korzystne dla kobiet, szczególnie dla tych, które prowadzą działalność gospodarczą, rolniczą, czy też nawet jeszcze nie pracowały. I przy tej dyskusji o wieku emerytalnym zaproponowaliśmy, żeby w czasie urlopu wychowawczego, które dzisiaj pomija te kobiety, było wsparcie i opłacanie składek na ubezpieczenie emerytalne. To jest sprawa, która wymaga dokończenia i pomimo złożenia projektu przez P S L w Sejmie, jeszcze w rządzie te rozwiązania nie zostały zaakceptowane, choć na poziomie politycznym porozumienie zostało zawarte jeszcze na początku tego roku. A więc tutaj widzę, że można wprowadzić rozwiązania, które poprawiają sytuację szczególnie matek w czasie, kiedy dla nich ten czas i obecność w domu jest bardzo potrzebna.
Tylko panie premierze, to jest, to jest mało, dlatego że ZUS jest w, w kiepskiej bardzo sytuacji, jest bardzo niewydajny, tak jak większość państwowych instytucji. I za kilka lat prawdopodobnie znowu trzeba będzie podwyższyć ten wiek emerytalny, więc tutaj wypadłoby jakieś rzeczywiście zmiany dalej idące zaproponować właśnie tego typu, żeby więcej pieniędzy zostawało w rękach ludzi. Wtedy te pieniądze będą lepiej pożytkowane, prawda?
Otóż jeżeli chodzi o system emerytalny, to nie jest tylko sprawa wieku, ale przede wszystkim ilości ludzi, którzy opłacają składki. I problemem nie tyle jest sam wiek emerytalny, co dostępność pracy, bo dzisiaj my mamy problem tego typu, że nam nie brakuje ludzi do pracy, tylko brakuje nam miejsc pracy. I dlatego mówimy, dlatego mówimy nie tylko koszty pracy.
Mniejszy ZUS obniży koszty pracy.
Koszty pracy w Polsce są stosunkowo niewysokie i dzięki tym różnym formom zatrudnienia mamy sytuację, gdzie Polska znacznie lepiej sobie poradziła niż Hiszpania. Natomiast bardzo ważne jest, żeby były projekty, które wspierają inwestycje. Dlatego mówimy o specjalnych strefach ekonomicznych, dlatego mówimy też o tym, aby lepiej wyciskać brukselkę i przeznaczać na projekty, które tworzą miejsca pracy, a nie na przykład szkolenia na okrągło bez szansy na zatrudnienie. I to jest zracjonalizowanie tych środków, żeby szły w kierunku budowania miejsc pracy, bo miejsca pracy i zatrudnienie tworzą bogactwo i szanse dla, dla szczególnie młodych ludzi.